Oh, ale żeście ekipę zmontowali w tym ministerstwie. Ekipę totalnych. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Paweł Król i dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o reakcji ministerstwa. Spraw Zagranicznych Ukrainy na temat ogłoszenia nowego święta w Polsce, nowej czerwonej kartki w kalendarzu, a mianowicie Narodowego Dnia Pamięci o Polakach, ofiarach ludobójstwa dokonanego przez OUN-UPA. Zanim jednak do tego przejdziemy, pragnę państwo zachęcić do subskrybowania tego kanału. Bo już jakiś dobry czas temu przekroczyliśmy barierę tych 100 tysięcy widzów, ale to nie znaczy, że chcemy się zatrzymać. Za wszelkie subskrypcje gorąco dziękuję. Z tego miejsca w imieniu swojej i całej redakcji nie przedłużam więcej. I zapraszam na film. Między Polską a Ukrainą w ostatnim czasie, zwłaszcza na przestrzeni spraw zagranicznych, wybuchła kolejna aferka i znowu ona dotyczy rzezi wołyńskiej. Wydaje mi się, że dzisiaj mamy jakiś wyjątkowy, wyjątkową sytuację stracenia głowy w amerykańskim Ukrainy, ale zanim do tego przejdziemy, to może wejdziemy trochę w chronologię. Otóż Sejm w zeszłym tygodniu uchwali ustawę o ustanowieniu 11 lipca Narodowym Dniem Pamięci o Polakach, ofiarach ludobójstwa dokonanego przez ONUPA na ziemiach wschodnich II Rzeczypospolitej. Zamordowali ponad 100 tysięcy Polaków, głównie mieszkańców wsi, zniszczyli ich mienie i doprowadzili do uchodźstwa z kresu wschodnich II Rzeczypospolitej setek tysięcy Polaków. Pogląd tej zbrodni przypada na lipiec 43 roku. Policzną datę Hekatomby Polaków z roku ukraińskich nacjonalistów jest 19 lipca 1943 roku, kiedy Polacy byli mordowani w około 100 miejscowościach, w głosu przyjęta ustawa. Wiele osób nie doczekało się godnego pochówku i upamiętnienia. Wśród zamordowanych Polaków, byli także przedstawiciele innych mniejszości narodowych, a także Ukraińcy, którzy stanęli po stronie ofiar, wyjaśniają, ustawodawcy. Męczyńska śmierć z powodu przynależności do narodu polskiego zasługuje na pamięć w formie dnia wyróżnionego corocznie przez państwo polskie. którym ofiarom będzie oddawany hołd. Czytamy na końcu. Sprawa początkowo nie zrodziła w ogóle żadnego napięcia, przynajmniej w polskim Sejmie. No, jedynymi takimi śmiesznostkami była np. poseł Uznańska-Wiśniewska, która, z niewiadomych przyczyn, wstrzymała się od głosu w trakcie przegłosowywania uchwały. Również takim e, dziwnym akcentem, zapisał się poseł Berkowicz, który z niewyjaśnionych przyczyn próbował przypisać sobie tą e, uchwałę. Później członkowie PSL-u go naprostowali i rzeczywiście wycofał się ze swoich słów. Na przykład minister klimatu z Polski 2050 e, oceniała, że. Będzie to, nie będzie to wpływało negatywnie na polsko-ukraińskie stosunki. Jestem przekonana, że Ukraina wie, gdzie jest miejsce Polski we wspieraniu jej kraju, a kwestie historyczne muszą być wyjaśniane przez historyków. Natomiast ofiary są zawsze ofiarami. Ich pamięć mamy prawo czcić i wspierać rodziny. Eee, również np. poseł Warszaw z Prawa i Sprawiedliwości eee, wypowiadał się w sposób eee, dosyć koncyliacyjny nazwał decyzję Sejmu ważnym krokiem w stronę pełnego upamiętnienia rzezi wołyńskiej. Ofiary woją pamięć nieozemstę i te bezimienne groby na wołeniu wschodniej Małopolsce to są miejsca pamięci, które są wyrzutem sumienia wobec tego strasznego kataklizmu. Uchwała została uchwalona. Wydawałoby się, że przejdzie do bezwiększego echa. Jakoś tak nawet nie zostało bardzo to zauważone w środowiskach, które zwykle są zainteresowane taką tematyką. I po prostu wydawałoby się, że będziemy mieć kolejną czerwoną kartkę w kalendarzu, ale na to odpowiedziało Ministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy z Andrijem Sybichą na czele i powiedziało Basta, odpalamy generator głupot. I tutaj Ministerstwo Spraw Zagranicznych wystosowało swoje oświadczenie, też rzuciło część tego oświadczenia w media społecznościowe, co oczywiście odbiło się szerokim echem. Ja może teraz przytoczę. Przedstawię e, ten tekst, a potem sobie dopiero o nim porozmawiamy, tak żebyśmy e, wszyscy wiedzieli, na czym stoimy. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy uważa, że decyzja Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej o stanowieniu 11 lipca, Dniem Pamięci Ofiar, tak zwanego ludobójstwa dokonanego przez ONU na wschodnich terenach II Rzeczypospolitej, jest sprzeczna z duchem dobrosąsiedzkich stosunków między Ukrainą a Polską. Takie jednostronne kroki nie przyczyniają się do osiągnięcia wzajemnego zrozumienia i pojednania, nad którymi nasze kraje pracują od dawna szczególnie w formacie wspólnoty ukraińsko-polskiej grupy roboczej do spraw zagadnień historycznych, która działa przy udziale Ministerstwa Kultury i Instytucji Pamięci Narodowej obu krajów. Ukraina konsekwentnie opowiada się za naukowym i bezstronnym badaniem skomplikowanych stron naszej wspólnej historii. Jesteśmy przekonani, że droga do prawdziwego pojednania prowadzi przez dialog, wzajemny szacunek i wspólną pracę historyków, a nie przez jednostronne oceny polityczne. Apelujemy do strony polskiej o powstrzymanie się od kroków, które mogłyby doprowadzić do wzrostu napięć w stosunkach dwustronnych i podważyć osiągnięcia dzięki konstruktywnemu dialogowi i współpracy między Ukrainą a Polską. Pomimo stronniczości i kontekstu politycznego decyzji Sejmu RP kontynuujemy prace poszukiwawcze i ekshumacyjne odpowiednio na Ukrainie i w Polsce. Osiągnęliśmy już praktyczne rezultaty w tym zakrycie, które powinny być rozwijane w przyszłości. Po raz kolejny przypominamy, że Polacy nie powinni szukać wrogów wśród Ukraińców, a Ukraińcy nie powinni szukać wrogów wśród Polaków. Mamy wspólnego wroga Rosję. Dla dobra wspólnej siły, wolności i bezpieczeństwa naszych dwóch starożytnych krajów, musimy wspólnie rozwiązywać problematyczne kwestie, a nie je zaostrzać. Drodzy Państwo, myślę, że powinniśmy najpierw sobie pomyśleć, kto zaostrza ten konflikt, ponieważ tak jak wydaje mi się, starałem się to przedstawić na początku naszego nagrania, Polska po prostu postawi, postawiła uchwałę nie krytykującą Ukrainę, a czczącą ofiary organizacji ukraińskich nacjonalistów ukośnik Ukraińskiej Powstańczej Armii. I dopiero dopiero reakcja Ministerstwa Spraw Zagranicznych Ukrainy zaczęła w pewnego rodzaju burzę w środowiskach dziennikarskich, w mediach społecznościowych także. Tutaj należy zwrócić uwagę na jeden, na jeden z części tego oświadczenia, ponieważ ja sobie przypomnę, pomogę sobie kartkami, Dużo mediów podało i e, moim zdaniem źle przetłumaczyło e, część, e, część oświadczeniach, o których mówiono o e, tak zwanych, e, o Dniu Pamięci ofiar tak zwanego ludobójstwa dokonanego przez Owen i Upa. Wiele mediów przetłumaczyło tak zwanego jako rzekomo. Jest to, zupełnie, to są zupełnie dwa inne słowa, na przykład sprawy karne, kiedy mamy mordercę, ale jeszcze mu tego nie udowodniono, no to przecież mówimy wtedy o takim mordercy jako o kimś o, o kimś kto popełnił kto rzekomo popełnił to morderstwo tak? ponieważ nie mamy pewności, nie ustalono jeszcze wszelkich faktów, nie mamy dowody więc nie możemy kogoś od razu oskarżyć o morderstwo bo nie mamy pewności, że on e, do tego poczynił tego to uczynił nie mówimy o kimś takim że e, jest tak zwanym mordercą tak? nie zmniejszamy nie zmniejszamy e, roli tej, tej sytuacji tak samo tutaj nie mówimy o rzekomym ludobójstwie, niejako, bo to by w jakiś sposób tłumaczyło, że to, że to pojęcie ludobójstwa rzeczywiście jest właściwe, natomiast, że powiedzmy Ukraińcy nie, nie oceniają pozytywnie części dowodów, nie oceniają pozytywnie części świadków historii, mówią w takim wypadku o rzekomym ludobójstwie. Tutaj moim zdaniem doszło do celowego, Umniejszenia ofiar rzezi Wołyńskiej, tworząc właśnie tą konstrukcję, tak zwana rzeź Wołyńska, stwierdzając, że w ogóle jest ona publicystycznym sformułowaniem, czy też sformułowaniem politycznym, bo jak widzieliśmy, jak słyszeliśmy w zasadzie z tego oświadczenia, wynika mocno, że Ukraińcy twierdzą, że chęć Polaków do upamiętnienia ofiar, do upamiętnienia Polaków, którzy umarli za sam fakt bycia Polakami. Jest, jest po prostu jakimś gestem politycznym, przy czym ja oceniam, że tak absolutnie nie jest, ponieważ naokoło uchwalenia tej ustawy nie było zwykłego, powiedzmy takiego polskiego piekiełka. Zwykło się mówić, że ofiary Rzezi były mordowane dwukrotnie. Po raz pierwszy przez swoich oprawców z ukraińskiej powstańczej armii i po raz drugi zamilczane przez władze najpierw Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej, później e, dzisiaj Wolnej Ukrainy, a także również przez Polityę Polski, która nie umiała się przez te wszystkie lata upomnieć, upomnieć o ludność, która została w ten sposób potraktowana, no przecież jeszcze w granicach, w granicach Polski. Tym razem nie dochodzi jedynie w mojej ocenie przynajmniej do konfliktu, do konfliktu stricte politycznego, albo stricte historycznego. Nie jest to kolejny raz zamilczanie ofiar Rzeź ale jest to pewnego rodzaju Zachowanie mocno przemocowe. Nie wiem czy zdałem, czy sobie Państwo potrafią wyobrazić taką sytuację, kiedy powiedzmy w Waszym bloku, w Waszym wieżowcu, nie wiem gdzie Państwo mieszkacie, ale gdzieś jest gdzieś jest taka rodzina, gdzie powiedzmy jeden z małżonków jest przemocowcem wobec swojej, swojej własnej rodziny, swoich dzieci, swojej żony, swojego męża i w jaki sposób to często jest tak, że próbuje po prostu wmówić tym dzieciom, wmówić swojej małżonkowi, że nie warto jest po prostu o tym rozmawiać, nie warto coś powiedzieć policji, bo i tak ci nikt nie uwierzy i mam wrażenie, że tutaj dochodzi do pewnego rodzaju zachowania przemocowego, i uważam, że dochodzi tutaj do próby uciszenia ofiar, bo właśnie w ten sposób uważam, że zachowuje się Ministerstwo Zagranicznych Ukrainy, że minister Sybicha w ten sposób się zachowuje, bo mówi do Polaków, to niedobra o tym mówić. Mamy tam wroga, w tym momencie jest to Rosja, dlatego bądźmy przyjaciółmi, no wiemy, że coś tam wam e, zrobiliśmy. Natomiast e, to głupio jest o tym rozmawiać. Nie, nie potrzeby, przez to będziemy mieć gorsze stosunki, e, przez to nasz wspólny wróg, Władimir Putin, będzie osiągał kolejne zwycięstwa. My jesteśmy teraz w trakcie wojny, to jest robienie polityki, a chcemy, żeby zabrali, za, zajął się ktoś inny, tym obiektywny, więc jest to w moim ocenie, więc nie musicie Państwo ze mną zgadzać, ale mam nadzieję, że jednak część z w ten sposób myśli. Jest to uciszanie ofiar i jest to niejako zrównywanie sprawców, z katów, z ofiarami. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na mnoże, że e, no, tytuł tej uchwały jest dosyć koncyliacyjny. Zwykle co roku, 11 lipca, mówimy o e, Dniu Pamięci Ofiar rzezi Wołyńskiej dokonanym przez ukraińskich nacjonalistów. Ci ukraińscy nacjonaliści zostali niejako wyjęci e, z tej nazwy i w to miejsce e, zostało, zostało wsadzone sformułowanie o UNUPA, czyli Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów Ukraińskiej Powstańczej Armii. Wydaje mi się, że jest to pewnego rodzaju ukłon. Być może jest to całkowity przypadek ze strony, e, ze strony polskiego sejmu i ja tutaj kompletnie tego się e, źle dopatruję. Natomiast wyjęliśmy wszystkich ukraińskich nacjonalistów, a więc również na słuchach e, Ukraińców, którzy mają w jakiś sposób narodowe, czy też nacjonalistyczne poglądy, ale być może nie utożsamiają się, e, nie utożsamiają się z dziedzictwem organizacji ukraińskich nacjonalistów, e, a przynajmniej z tym... E, odłamem banderowskim, więc niejako nie są neobanderowcami, tak powiedzmy jak na przykład Partia Swoboda, czy też Prawy Sektor. E, więc niejako e, mówimy tak dobrze, rozumiemy, że w waszym teraz kraju są mocne nacjonalistyczne e, pobudki, natomiast e, dalej nam się nie podoba, e, że sprawa nie została do końca załatwiona. I rzeczywiście nie ma tutaj moim, moim zdaniem krytyki samego zjawiska nacjonalizmu, jest tylko krytyka jego szowinistycznej odmiany, którą myślę, że musielibyśmy, każdy z nas musia, musi jednak um, mocno skrytykować. Ale tak jak mówiłem, być może się mylę, być może wcale nikt w Sejmie tak o tym mocniej nie pomyślał, ale na pewno na Ukrainie nikt w ten sposób tego, przynajmniej w Ukraińskim Ministerstwie zagranicznych Nikt tego w ten sposób nie odebrał. Moim zdaniem, minister Sybicha sam postanowił zradykalizować swoje własne społeczeństwo. Zwykle jest jednak tak, że Ukraińcy się tłumaczą, że przecież to nie są, że Bandera to wcale nie jest państwowy bohater. Przypominam, że to odznaczenie zostało mu odebrane, że wcale państwowe tam nie nie oszuchawyczą ukraińskiej powstanie armii, organizacji ukraińskich nacjonalizmów, że ten nacjonalizm to tylko e, jakieś małe grupki, e, a tym razem to Andrzej Sibicha, to minister spraw zagranicznych, próbuje radykalizować swoje e, społeczeństwo, społeczeństwo ukraińskie e, względem Polaków i to widać w mediach społecznościowych ukraińskich, e, czy też przynajmniej ukraińskojęzycznych, bo też musimy pamiętać, że to. E, E, musimy patrzeć jednak na media społecznościowe, na te wszelkie X i telegramy z lekkim przymrużeniem oka, bo nigdy nie wiemy kto po drugiej stronie e, siedzi. Natomiast sieć zadała masa komentarzy, e, próbując e, odwracać, e, próbu, które próbują odwrócić mnie jako kota ogonem. No bo mówimy, e, w tym momencie pojawiły się komentarze typu e, kiedy Polacy e, przeproszą za akcję Wisła, e, Polacy wymordowali, e, wymordowali Ukraińców e, rękami Armii Krajowej, no przypominam Przecież Państwo również wiedzą, przecież wszyscy uczymy się tego w szkole. Wszyscy uczyliśmy się w szkole o akcjach odwetowych Armii Krajowej po rzeźni Różnie możemy to oceniać. Natomiast, porównywanie ludobójstwa Wołowickiego, przeprowadzonego, zaplanowanego w sposób karygodny, przeprowadzonego rękami zarówno ukraińskich, ukraińskich powstańczej armii, jak i ukraińskich chłopów. Hmm, czyli czegoś trzeba, czyli po prostu, żeby było jasne, politycy ukraińscy musieli usiąść, pomyśleć, jak najlepiej oczyścić etnicznie e, ziemię e, wschodniej Polski i musieli, prze, i musieli rozpisać plan wykonania, e, wykonania tej akcji. Musiało dojść do przesyłania rozkazów, i tak dalej, i tak dalej. Nie można tego porównywać absolutnie e, z operacją, e, która nie była w pewien sposób zemstą. Możemy ją różnie e, oceniać. Natomiast e, nie ma tutaj e, tego makabrycznego elementu e, planowania i tej takiej e, no, wybitnej skuteczności, która po prostu mrozi krew w żyłach. W dodatku jest tu jeszcze jedna okoliczność, e, że tak się wyrażę, łagodząca wobec Armii Krajowej. Ja przynajmniej tak uważam, e, ponieważ AK, bo jedynym na miejscu wschodniej Polski, powiedzmy, z starej Kresów Rzeczypospolitej tej drugiej, drugiej, czy też po prostu wschodniej Polski, była jedynym przedstawicielem polskiej władzy, jedyną legalną jednostką wojskową i jako jedyna miała prawo wydawać wyroki i wykonywać wyroki. Nie, tego samego nie można mówić o żadnym z okupantów, nie można mówić o Armii Czerwonej, nie można mówić o Wehrmachcie, nie można mówić o SS, nie można mówić o NKWD i wreszcie nie można mówić o e, takich jednostkach partyzantkich jak Ukraińska Powstańcza Armia. Armia Krajowa, czyli wraz zasadzie w zasadzie Wojsko Polskie w tym terenie, mogło jak najbardziej przeprowadzać kary, e, mogło dochodzić do sądów i przeprowadzania kary śmierci, a także rekwizycji. Na przecież mówmy się, że w wojennych standardach e, kara śmierci to jest po prostu rozstrzelanie, e, a rekwizycja często e, wiąże się. Zazwyczaj no, ze spaleniem chaty, ze, ze spaleniem stołu, czy też e, wyżegnięciem żywego inwentarza. No niestety jednostką Polskiego Państwa Podziemnego, e, no po prostu fizycznie nie były w stanie e, przecież deska po deskę tych chat rozebrać i zanieść e, gdzieś na swoje posterunki. No być może ktoś by się spytał w jaki sposób e, Armia krwawa wiedziała o takich, e, o to kto jest winny, a kto nie. No i oczywiście te rozważania wydaje mi się, że są e, rzeczywiście Rzeczywiście poważne. Nie należy przecież wszystkiego od razu przyjmować z otwartymi rękami. Natomiast umówmy się, Armia Krajowa składała się z ludzi, którzy byli stamtąd, którzy byli również ludnością chłopską, które zdawali sobie sprawę, kto co hoduje, kto jakie przedmioty ma w mieszkaniu. Jeżeli w chałupach ukraińskich znajdowało się rozkradzione dobra, dobra chłopów polskich, a w ich stodołach znajdował się żywy inwentarz które ewidentnie nie pasowało do tego miejsca, no to były to już poszlaki na tyle, na tyle e, duże, że no, oficerowie armii krajowej mogli przecież e, do sądów polowych e, się ugiąć. Zresztą nie tylko, nie tylko osoby anonimowe w mediach społecznościowych zaczynają e, niejako próbować przerzucać winę e, z UPA na Polskę, również osoby, no, które w jakiś tam sposób są znane szerzej lub mniej. Na przykład lider mylnikowskiej frakcji organizacji ukraińskich nacjonalistów, Bohdan Czerwak, jest to taka mniej lub bardziej znana osoba, w każdym razie słynna z tego, że raz na jakiś czas przygrzeje jakimś no, niezbyt mądrym antypolskim, antypolskim tekstem, i tak było również w tym przypadku. Od kolei w mediach społecznościowych przekonywał, że Ukraińcy mają powody do tego, aby ustanowić w Ukrainie Dzień Zagłady Ukraińców przez polskich szowinistów. Teraz postaram się odczytać ten kawałek. Podczas wydarzeń na Wołyniu w 1943 roku zginęło 20 tysięcy Ukraińców. Ponad 10 tysięcy nazwisk musi zostać zidentyfikowanych. Podczas akcji Wisła deportowano, uwięziono, zamordowano i stracono 147 tysięcy Ukraińców. Ukraińcy mają wszelkie powody, aby ustanowić dzień zagłady Ukraińców przez polskich szowinistów. Cytuję w ten sposób Czerwaka, portal kresy.pl. Wydaje mi się, że to przede wszystkim, tak jak Państwo widzieli, tak jak starałem się wcześniej tłumaczyć, no jest to niejako próba zrównania zaplanowanej rzezi z operacjami Armii Krajowej. No i w dodatku jest to taka dosyć sprytna sprawa, że próbuje się osoby przesiedlone w ramach operacji Wisła porównywać do osób wymordowanych w sposób bestialski przez bojówki UPA tak jak mówiłem, no, Andrzej Sybicha z swoje własne społeczeństwo i obawiam się, e, że nawet niecelowo w tym tygodniu na konferencji prasowej w Lublinie zarzuciłem Andrzejowi Sybisze, e, że ma po prostu pewnego rodzaju brak intelektualny i właśnie obawiam się, że jest to niestety dosyć celna diagnoza, jeżeli ukraińscy politycy dalej będą się dawali porwać e, na taką szowinistyczną falę. E, no, będziemy po prostu nawet jeżeli porywa, są porywani bezwiednie, no to musimy niestety zacząć się przychylać do e, diagnozy, diagnozy postkomunisty i byłego premiera Polski Leszka Millera, e, który twierdzi, że w sprawie wojskiej do końca nigdy e, między państ naszymi państwami nie rozwiążemy. to dosyć smutna diagnoza, ale wydaje mi się, że zaczynamy się do niej przyzwyczajać. To tyle na dzisiaj. Rzadko e, na tym kanale decyduje się na przeprowadzanie takich, takich politycznych komentarzy. Mam nadzieję, że się to Państwu podobało. Jeśli chcą również Państwo znać moje zdanie na inne tematy, no to zachęcam do zostawienia propozycji na następne filmy w komentarzach. Staramy się czytać wszelkie komentarze. No ja ze strony swojej strony mogę powiedzieć, że czytam je wszystkie i te pozytywne i te negatywne i staram się też dla Państwa jak najbardziej, przynajmniej jak najlepiej zmieniać. Ale to tyle w naszym dzisiejszym komentarzu i zapraszam po więcej już wkrótce. Do zobaczenia, czołem.